Cześć, mam dla Was darmową grę na Xbox One, Xbox One Series X oraz S. Więc tak, wchodzimy na zakładkę Sklep, wpisujemy nazwę gry Inops, pobieramy, tym samym przypisując ją do naszego konta na stałe. Nie wiem, jak długo gra będzie dostępna za darmo, ale jeśli będę coś wiedział, na pewno dam znać w opisie. Inops to platformówka logiczna 2D z mnóstwem zagadek i pułapek. Gra swoim stylem podobna jest trochę do gry Limbo, więc dobrej zabawy, pobierajcie i grajcie. Jeśli nie chcecie przegapić w przyszłości żadnych kolejnych darmowych gier, zasubskrybujcie nasz kanał, a na pewno nie przegapicie kolejnej darmowej gry. Dzięki za obejrzenie i do następnego.